Godomorki! Dzień dobry kochani, witajcie w nowym, słonecznym, przepięknym vlogu. Widzicie, jak mnie blenduje słońce, ja nic nie widzę. <laughs> Dobrze, że wy widzicie mnie. Jacie, jakie słońce dzisiaj, po prostu masakra, słuchajcie. A ja wam, a ja mam dzisiaj ten, nowe mam okulary. Wczoraj sobie wzięłam. I bardzo fajnie robią taki efekt słońca, taki, taki pomarańczowy. Ale jednak mnie troszkę za bardzo razi, więc założę czarne, bo nie da rady. Tak razi, że hej. O, teraz dużo lepsze. Ja jestem spóźniona, słuchajcie, już o jakieś, ja wiem, pięć minut. Także szybko muszę uciekać. Chciałam się z wami przywitać. Witajcie, kochani, w nowym vlogasku. Muszę iść szybciutko jeszcze dzisiaj na zakupy jakieś spożywcze. Eee, I tak. Taki to dzień. Dziś jest mój pierwszy dzień od jakichś dwóch tygodni, gdzie pracuję na rano i się bardzo tym jaram. Bo powiem wam, że mam już dosyć tych wieczornych zmian. Późno w domu, potem wiecie, wstać koło ósmej, dziewiątej wstaję, kąpiel, ogarniam kuchnię i znów jadę. I to tak, tak jakoś szybko wszystko bardzo mija. No, tak czy siak chciałam się przywitać. Witajcie kochani w nowym vlogu, w nowym dniu. Ja uciekam, e, wracam po pracy, to vlogujemy dalej i zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Jak na razie jest piękna, słoneczna pogoda, więc jestem bardzo szczęśliwa. A my w takim razie widzimy się już niedługo. Hejka kochani, ja już jestem w domu, właśnie wróciłam dosłownie dwadzieścia minut temu. Wypuściłam kotki na dwór i teraz yy, mówię, muszę posprzątać zakupy, bo przywiozłam, dzisiaj byłam na zakupach spożywczych, troszeczkę w lodówce ogarnąć, dlatego pokażę Wam yy, zakupy żywieniowe, spożywcze, bo mam troszeczkę rzeczy, nie jakoś bardzo dużo, ale wiecie jak to jest. Zawsze się nazbiera. <laughs> Także zaczynając ser tarty, bo będę robić może jutro zapiekankę. Ser na chleb, zwykły żółty. Jogurt naturalny, też potrzebuję właśnie do zapiekanki. Masełko. Czekajcie, może tak tu, o, tu stanę, żebyście bliżej widzieli. E, Pieprz mielony też ostatnio właśnie. On jest jakiś taki gruboziarnisty. Kurczę, zły kupiłam.
Mm, miałam kupić pieprz taki mielony już, on jest taki ziarkowaty, nie lubię takiego. Mm. Dwie paczki cukinii były dzisiaj w przecenie i właśnie będę z nich robić jutro bądź dzisiaj, no jeszcze zobaczę tą zapiekankę, ale to zobaczymy. Wzięłam taką sól na zapas, jak to się mówi. Teriyaki sosy, bardzo fajny jest do marynaty. Siwar! On mi tam te dywaniki trze. Czasem drapie. Taki sos teriyaki daję czasem po prostu do marynaty, jak do mięska czy na grill. Bardzo fajnie takim słodkim właśnie, mm, słodkim smakiem posmakuje, <laughs> zalatuje. Bardzo fajny do marynaty. No używam czasem po prostu. Były truskaweczki piękne, więc wzięłam sobie. O, tu była jakaś zielona. A nie, to jest ta nóżka. Także truskaweczki, piękne truskaweczki. Pachną ślicznie. Jutro do owsianki, na dzisiaj troszeczkę. Dwa mleka. Mleka, mleka. Sok multivitamina i sok marakuja mango. O, proszę bardzo. Ja sobie robię zawsze takie szoty w takim plastikowym pudełeczku mm, z kurkumą albo z moringą i właśnie do soków daję. Bardzo fajnie yy, przełykam, bo tak ogólnie no nie jest to jakiś super smak, jeśli się to bierze w, wiecie, w proszku yy, z tego korzenia, ale żeby to właśnie fajnie sobie uzupełniać, to sobie robię właśnie w takim szocie i zawsze z sokiem to przepijam, bo wodą nie umiem, po prostu mam taki, wiecie, zwrot akcji. <laughs> Także i trzy bananki, też do owsianki będzie. I słuchajcie, cebulę, bo nam się cebula tutaj niestety już kończy. I to wszystko. Także takie to y, szybkie zakupy, tak nie ma tego jakoś bardzo dużo, ale wiecie, zawsze jakieś to y, małe zakupy spożywcze są. Cebulę zaraz zaniosę do garażu, tutaj to wszystko sobie za chwilkę poukładam. E, Przelecę też w lodówce troszeczkę rzeczy, popatrzę co tam jest, prze, przemyję trochę blaty, poukładam sobie. Słuchajcie, właśnie nie wiem, czy dzisiaj robić y, tą zapiekankę, czy może jutro ją zrobię. Może zrobię jutro, bo dzisiaj jakoś nie jestem głodna, już mamy kurczę późną godzinę, więc chyba dzisiaj już odpuszczę, ale yy, jutro chętnie coś takiego zrobię. To jest zapiekanka z cukinii, kroi się ją w takie, wiecie, kółeczka, później się ją przyprawia tam przyprawami, solą, papryką, czy kto co lubi. Układa się w naczyniu żaroodpornym, później daje się już troszeczkę podsmażoną cebulkę na wierzch, potem się robi dwa jajka, troszkę majonezu, razem się to wszystko miesza, polewa się to tym na górę, później dopiero tak z dziesięć minut przed wyciągnięciem serem posypuję i takie coś bardzo fajne i wiecie, dość szybko strawne. No.
Także takie to zakupki. Ja teraz idę to wszystko ładnie pochować, poprzemywać tą lodówkę, popatrzę co tam jak i sobie posprzątam, a później yy, muszę iść też troszkę ogarnąć, poodkurzać, posprzątać, więc no, ogarnę domek i tak dalej i później widzimy się w dalszej części vlogaska. Posprzątałam, słuchajcie, porobiłam i stwierdzam oficjalnie, że jest czas na, czas na kawkę. Pićku, pićku, kaweczki mi się <laughs> w ogóle zachciało, słuchajcie. Także teraz właśnie sobie kawkę robię, bo nie ma jaj. Kurde, kończy. Kawa się kończy! A propos kawki, ta jest bardzo smaczna. Uwielbiam. Bardzo fajnie smakuje. I powiem wam, że ja mam zawsze takiego pecha. Jak nie skończy się kawa, to skończy się woda, to skończy się coś tam, coś tam, to trzeba wymieniać i o, ten, wy, wylewać, bo coś tam. Ja mam zawsze takiego pecha, że jak ja kawę chcę, to tak jest. O. Dobra. Chyba styknie, nie? Miejmy nadzieję, że nie będzie to woda. Kochani, czas na kawation, bo bez kawki to ciężko będzie przeżyć dalszy ciąg dalszy. A kawka nam da troszeczkę, wiecie, energii, nie? Niby. Ja rzadko pijam dwie kawy. U mnie jest taka, y, takie coś, że ja piję zawsze rano, jak wstaję przed pracą, bądź ogólnie nie wiadomo, czy to jest wolne, czy nie wolne. Ja piję tylko jedną kawę dziennie, jak się przebudzę, a potem jakoś nie potrzebuję tego za dnia. Ale dzisiaj jest taki dzień, gdzie stwierdziłam, chcę, bo jestem dość energiczna, więc fajnie by było, jakby taka kawka weszła. E, no, do góry posprzątałam, prania poskładałam, do drugiej teraz mi się pranko pierze, tu poodkurzałam, wszystko porobiłam, zapaliłam nawet świeczuńkę tutaj. O, widzicie? Świeczuńka jest. No, także mam wszystko gotowe. Moje kwiatuszki się pomału, pomału otwierają. Tak wygląda ten pierwszy. Tak o, a tutaj już drugi też puszcza pomalutku swoje pączki. I za chwilkę je znów przytnę, bo powinno się właśnie przycinać, żeby miały dłuższy swój żywot, prawda? Więc to zrobię. No chodź, Siwarku, chodź. Cześć. Cześć! Także sobie to, słuchajcie, przytnę za chwilkę i yy, najpierw kawka. Nie, Sivaro? Najpierw kawka. Tak. <laughs> No, teraz tam też YouTube załączyłam sobie, popatrzę może, ale chyba raczej pójdę teraz na, słuchajcie, na ten. Pójdę, słuchajcie, na dwórek, bo na dworze jest fajna pogoda dzisiaj. Słońce świeci, nie pada, jakieś trzynaście czternaście stopni, tak trochę chłodnawo, ale w słonku naprawdę jest przyjemnie. Więc sobie tą kawkę w słonku wypiję, nabiorę troszeczkę energii, <laughs> troszeczkę tego, jak to się nazywa? Nabiorę energii i nabiorę y, ochoty, wiecie. Aha, witaminy D chciałam powiedzieć. Y, i ochoty na dalszą pracę.
Potem jak właśnie jeszcze mam trochę czasu do tego, by się pranie wyprało, więc później pójdę je wywiesić i tak dalej, i tak dalej, więc wiecie. Akurat taki fajny czas mam. No, także idę tą kaweczkę pić, słuchajcie. Mm, mm, powiem wam, przepiękna pogoda. Nie jest gorąco, nie jest ciepło, ale jest tak miło w tym słoneczku. Mm, masakra. Masakra, jak fajnie. Mm. Kawencja. Właśnie tak patrzę na okno <laughs> i mi się folia odkleja. Wiecie, taka folia na okno, co jest, że nie widać ludzi na przykład, nie? Czy coś. Ale to jest takie zamazane, ten taki, że nie można przejrzeć do środka. I mi się ta folia odkleja. Muszę iść do góry to naprawić. O, jak przyjemnie w słonku. Mm. No chodź, Pysiu, chodź. No chodź, pokaż się ładnie, chodź. Chodź, pysiaku mój. No chodź. No chodź, no chodź tu, chodź tu, chodź tutaj. No chodź. Tu jest Kleuśka, no chodź. No chodź, pysiaku mój. Pysiaku, pysiaku. Pysiaku mój. No co, już, już koniec? Już nie chcesz tu być? Nie. Nie, mama. Nie chcę tu być. Chcę być wolna, nie? Tam Siwarek gdzieś z tyłu coś. Nie wiem, nie widać go chyba. Nie widzę go. Jest, tak mnie razi, że nic nie widzę w tej kamerze. Ale gdzieś tam coś Siwar też był. Tu Pleuńka. Nie wiem, nie widzę. Blenduje mnie słońce, razi jak nie wiem co. Ale fajnie. Niech porazi, niech opali. A ja idę kawkę dopić i posiedzieć i się zrelaksować teraz. Teraz właśnie sobie ten robię kwiatuszki. Słuchajcie, posiedziałam na tym słońcu, rozgrzało mnie jak nie wiem co. No i przychodząc do domu, <laughs> taka wiecie, rozgrzana, robiło mi się zimno. Także nie najlepiej. Aż się ubrałam, słuchajcie, bo mi się zrobiło chłodno. Coś mi tam ciągle dynda i dynda w tym telefonie. So, tutaj sobie teraz to troszkę poobcinam te moje listka, nie listka, że te kwiatuszki były troszeczkę krótsze, bo one tak opadają bardzo. Ech, piękna pogoda dzisiaj jest. Naprawdę.
Cały czas sobie, wiecie, siedzę. Byłam teraz na dwórku, posiedziałam, jak wypiłam kawkę jeszcze na leżaku w stronę słoneczka. I tak przyjemnie mi się siedziało, że aż mi się wstać nie chciało, ale pranie mi się już skończyło, więc musiałam się ruszyć, no bo wiadomo, nie da się tak. No. O. Tak o. I tak o. O, zobaczcie, jak ładnie się to będzie prezentować, nie? Tak troszkę ładniej. O, będą sobie otwierać je. Śliczne są. Inna jakaś w ogóle odmiana. Już bardzo długo je mam, bo od soboty już mamy, za... jutro jest jeszcze co, czwartek, piątek. Także bardzo długo się one rozwijają i można się z nimi troszkę dłużej y, pocieszyć. Śliczne są. Dobrze. To to wyrzucamy. I będą... Wiecie, jak to jest? Cięte kwiaty są ładne. Ja lubię bardzo cięte kwiaty i często mam albo tulipanki, ale jednak one bardzo szybko, wiecie, padają, nie? A te tutaj właśnie się tak fajnie długo otwierają, jakaś inna odmiana. Też jak wyglądają jak tulipany, ale jakieś takie inne. Nie wiem, nie znam się. No, dobrze. Dobrze, dobrze. Gotowe. Pranko zrobiłam i tam to wywiesiłam, a teraz słuchajcie, yy, zarzuciłam drugie. Ręczniki mi się teraz piorą. Także fajnie, bo będę mieć... A może je tu zostawię sobie? Ładnie wyglądać będzie przy ekspresie do kawy. Co wy myślicie o tym? Czekajcie. O. Ładnie to wygląda? <laughs> Czy nie ładnie? Nie wiem, czy mi się to podoba. Ja tutaj przyjadę to. Hmm. W sumie mogę tak zostawić, no nie? Na jakiś czas. O, albo tak. O, coś takiego może. Może tak zrobimy. No nie wiem. Nie wiem, czy się tak podoba, ale w sumie w sumie czemu by nie, nie? Coś inaczej troszkę. Coś inaczej. Ale, ale ekspres powinien być ogólnie w tą stronę, ale też tak jest. No niech jest tak. Już obojętnie. Dzisiaj. Jutro najwyżej zmienię, jak mi się to nie spodoba. Ale e, ładnie to wygląda nawet.
No, dobrze, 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 dobrze. Ten Siwarku? Tutaj sobie Siwaruś siedzi, mój kochany. Kleo jeszcze lata po dworze. Przed chwilą chciała wejść, to ją wpuściłam, teraz wyszła, bo już jej się odechciało. <laughs> To jest cała Kleo. No, a ja już teraz sobie też mogę iść w sumie odpoczywać, bo już mam w sumie wszystko porobione, tylko te ręczniki mi się wypiorą. Wywieszę ręczniczki i na dzisiaj koniec pracy. Jutro wstanę, zjem sobie owsiankę, mam truskawki, cieszę się niezmiernie. I tak, dobra. Na razie się wyłączam. Idę popatrzeć, co tu jeszcze poganiam, bo lubię sobie tak, wiecie, chodzić, patrzeć co i jak. E, no, a później co? Pójdziemy zmywać makijaż, odpoczywać. Także będzie to na pewno fajny w sumie vlog, bo i w słoneczku posiedziałam. I zakupy dzisiaj zro-, i fajny, fajny dzionek, słuchajcie, bo i zakupy zrobiłam, i w słonku posiedziałam, i posprzątałam, pranka robię, także super, jutro nie będę miała tak dużo rzeczy do zrobienia e, i będzie przyjemny dzień też. Także kochani, będę pomału kończyć e, z tym vlogiem na dzisiaj. Mm, zobaczę, nie wiem, myślę, że mam fajnie sporo materiału, nie za dużo, nie za mało. Także e, widzimy się, kochani, w jutrzejszym bądź pojutrze. Zobaczę jeszcze, jak będę vlogować. E, myślę, że jutro w sumie. I co? Widzimy się już niebawem. Dziękuję za oglądanie. Buziaczki dla Was wszystkich. Do następnego vloga. Pa, pa!